Inną drogę, choć popłynąć lubię, ale się hamuję, trenuj, to samo odczujesz. Lepiej się poczujesz, będziesz miał więcej siły, dużo pewności siebie, mięśnie twarde jak bryły.
Ziomek, wjeżdżaj na treningi, wiedz, że morda nie szklanka. Siła, szybkość, sparingi to hardcore, a nie sielanka. Zaciśnięte już pięści, tutaj nikt cię nie pieści. TWM, leci numer, ty posłuchaj tej treści. Nigdy nie stawaj w miejscu, przecież jedno masz życie. Słowa mocne jak ciosy, masz wyryte na bicie. W gotowości bądź zawsze, zawsze bądź na oriencie. Trening wyrobi mistrza, jeśli coś robić będziesz. Jeden śmiga na desce, ten drugi mury maluje, a trzeci nagrywa rapy i skille mocno trenuje. Każdy robi, co czuje, każdy robi, co kocha. Nigdy nie jest za późno, aby się w sporcie spróbować. RSC, nokauty ciężkie, walki wygrane, krople potu, wyniki nowe, cele obrane, a ciebie porwał melanż, pochłonięty na amen. Lepiej obudź się szybciutko lub zapierdol głową w ścianę, bo nie warto
tak żyć od najebki do najebki i liczyć na hajs za drobne przekręty. Nie bądź wymięty jak pod sklepem menty. Poczuj zajawkę i oddam procenty. Twardo sportowa Warszawa zaciska pięści. Tu liczy się charakter, liczą się chęci. Ile potu na treningu poświęcisz, tyle stali pójdzie do twoich mięśni. Każdego z nas jakiś sport kręci. Saful Dixie 7.